W dzisiejszym magazynie Spektrum zwracamy szczególną uwagę na malutką rzeczkę leżącą w centrum superprzemysłowego Zagłębia Ruhry w Republice Federalnej Niemiec. Jest to bowiem najczystsza rzeka w Europie, w co trudno uwierzyć, zważywszy na jej szczególne położenie. Jak to się robi? Na to pytanie stara się udzielić odpowiedzi Spektrum już za kilka sekund.
Na całym świecie występują problemy z budową elektrowni jądrowych. W wielu krajach notuje się opór ludności, która obawia się o swe bezpieczeństwo. Można te problemy rozwiązywać w najprostszy sposób, po prostu rezygnować z budowy. Tak jak uczyniono to kilka lat temu w stanie Tennessee. Władze tego stanu zgodziły się na straty w wysokości prawie dwóch miliardów dolarów, hamując budowę dwóch elektrowni. Podobnie uczyniono w stanie Mississippi. No cóż, jeśli ma się dużo pieniędzy, można i tak, ale można też budować bezpieczne elektrownie.
Entuzjaści kąpieli, surfingu, żeglarstwa, stada owiec, ptactwo wodne, naturalne środowisko i elektrownia. Czy ma to wszystko coś ze sobą wspólnego? Oczywiście. Korzysta tu przyroda z techniki i odwrotnie. Niezwykła jak na dzisiejsze czasy konstelacja, a jednak osiągalna. Wszystko zaczęło się od tej dającej tysiąc trzysta megawatów elektrowni w Lingen nad rzeką Ems na północnym zachodzie Republiki Federalnej Niemiec. Zazwyczaj pobiera elektrownia niezbędną do chłodzenia wody z pobliskiej rzeki czy też kanału, ale przy wyjątkowo suchych okresach staje się to niemożliwe. Jedyne wyjście to budowa sztucznych zbiorników w postaci pasujących do krajobrazu jezior, które wykorzystane będą w trudnym dla elektrowni okresie.
Spojrzenie na mapę. Po lewej stronie rzeka, po prawej kanał żeglowny. Elektrownia i zbiornik oddalone o piętnaście kilometrów połączone są kanałem. Woda płynie z jeziora podziemnymi rurami do kanału, a stąd dalej do zakładu, oczywiście wówczas, gdy poziom rzeki gwałtownie opadnie. Gdy wody w rzece jest pod dostatkiem, tą samą drogą zasila ona sztuczne jezioro. I tak rezerwuar ten pozwala na stałe i równomierne zaopatrzenie elektrowni w niezbędną do chłodzenia wodę. Pięć lat trwała budowa zbiornika retencyjnego. Pochłonęła dwieście trzydzieści hektarów lasu sosnowego i stała się jedną z większych i nowocześniejszych inwestycji w Europie, ale też i gigantycznym naruszeniem krajobrazu i gospodarowania przyrodą. Wywołało to protesty mieszkańców. Rozsądniejsi mówili, że w miejsce dzikiej natury powstanie rezerwat również służący człowiekowi. Rezultat? Jezioro o dwudziestu trzech milionach metrów sześciennych wody na obszarze stu trzydziestu hektarów, piętnaście metrów głębokie. Wspaniały teren wypoczynku i sportów wodnych, a przy tym mistrzowskie rozwiązanie myśli technicznej, bowiem budowa sztucznego jeziora o takim wymiarze była co najmniej problematyczna. Jednym z większych wymogów było uszczelnienie dna. Na piasek położony został pięciomilimetrowy filtr. Drugą warstwą stało się dwadzieścia centymetrów żwiru. Była to podstawa dla pięciocentymetrowej zwartej powierzchni asfaltu, a na koniec siedem centymetrów elastycznego asfaltobetonu chroniącego przed stratami wody. Tak to wyglądało praktycznie rozwijanie runowego filtra, bele szerokie ponad sześć metrów. Na to wysypany został gruby żwir. Czerpaki rozprowadziły go na równą dwudziestocentymetrową warstwę. Walce ścisnęły wszystko. I z największą troską, a także precyzją położony został na zakończenie asfalt. Jednocześnie zazieleniło się wokół jeziora. Owce zaczęły skubać trawę na wysokiej na piętnaście metrów grobli. Naturalne kosiarki. Sztuczne jezioro uzupełnione zostało rezerwatem, pięćdziesiąt hektarów wilgotnych i błotnistych. Tu człowiek jest niepożądany. Szerokie moczary powstrzymują go. Zwierzęta pozostają wyłącznie między sobą. Szansa dla ginących gatunków.
Stal i węgiel, ciężki przemysł, solidna podstawa gospodarczego postępu w większości zindustrializowanych państw. Ale nie ma blasków bez cieni. Postęp miał i ma do dziś swą cenę. Na przykład niemal nieodwracalne naruszanie krajobrazu czy straty w środowisku człowieka. Zachodnio-niemieckie Zagłębie Rury należy do najstarszych i największych przemysłowych centrów Europy, tych regionów, w których otoczenie zostało szczególnie mocno okaleczone. O tym wiedzą wszyscy. Nie wszyscy natomiast wiedzą, że tu też podjęte zostały pierwsze rygorystyczne środki przeciwko niszczeniu środowiska człowieka. Przykład rzeka Rura. Ze swymi dwustoma siedemnastoma kilometrami wcale nie największy nurt w Europie, a mimo to bardzo znana rzeka. Rura zasila w wodę niemal dwa miliony ludzi i różnorodny przemysł. Niegdyś jeden z największych ścieków, będących dopływem Renu, zasilając jego własne zanieczyszczenia w rejonie Duisburga. Należy dziś Rura do najczystszych przemysłowych w Europie rzek.